Wracając do Berniego i jakby do jego historii, to jest człowiek, który jest stary jak świat, ma coś koło osiemdziesięciu lat, być może po, powyżej. On jest w polityce dobrych pięćdziesiąt lat już w tym momencie. I to jest człowiek, który patrząc wstecz, teraz w retrospekcji widzimy, że on miał rację na wiele, wiele, wiele bardzo ważnych tematów. I on też nigdy nie bał się wygłaszać swoje opinie. W latach sześćdziesiątych, kiedy czarni aktywiści marszowali, żeby uzyskać pełne prawa dla Afroamerykanów, on z nimi marszował, podczas gdy inni politycy chowali się gdzieś po swoich biurach, bo nie wiedzieli, jak to wyjdzie i nie chcieli nikomu podpaść przypadkiem, nie? W dwa tysiące trzecim albo drugim roku bardzo, bardzo, bardzo gorąco odradzał Amerykanom udział w wojnie w Iraku, bombardowanie w Iraku i powiedział, że to będzie ogromna tragedia i dla lokalnej ludności i że oni, że sami Amerykanie nic z tym nie ugrają i że najprawdopodobniej jedyny, jedyna rzecz, która z tego wyniknie, to będzie to, że będzie więcej terrorystów, a nie mniej. I patrząc wstecz, oczywiście teraz wszyscy wiemy, że miał rację. Dlaczego oni tak tego Berniego nie lubią? No jest kilka powodów na pewno. No między innymi, tak jak mówiłam, to, że on się nie boi wygłaszać swoje zdanie. W dwa tysiące trzecim roku, kiedy się wypowiadał przeciwko wojnie w Iraku, był wyzywany od, od zdrajców, tak? Więc na pewno nie jest popularny ze względu na to, że, że mówi to, co uważa, nawet gdy nikt inny nie chce tego usłyszeć albo inni ludzie nie są gotowi usłyszeć tej prawdy. Następna rzecz jest taka, że on słynie z tego, że on nie bierze żadnych takich darowizn od różnych miliarderów. On w ogóle tak naprawdę, myślę, że można powiedzieć, że gardzi w ogóle miliarderami albo ogólnie istnieniem miliarderów. On uważa, że nie powinno być miliarderów, że system polityczny amerykański bardzo szybko stacza się właśnie w kierunku takiej oligarchii, czy tej broligarchii, broligarchii, o którym wam ostatnio opowiadałam, i przestrzega, przestrzega przed tym. Tak więc, no, jak się domyślacie, ci miliarderzy i ogólnie te korporacje nie są też specjalnie skore, żeby go finansować. I demokraci to wiedzą jako partia, no i stwierdzili, że no niestety oni go nie wybiorą do żadnego znaczącego stanowiska. Jest również ogromnym pasjonatem praw pracownika, no więc wracając do tego, że najczęściej to miliarderzy i korporacje dają no, ogromne darowizny partiom politycznym, żeby właśnie wspomóc te kampanie i tak dalej, no to gdzie jakiś, nie wiem, Amazon będzie dawał pieniądze na partię demokratyczną pod przywództwem Sandersa, który mówi, że Amazon traktuje swoich pracowników jak śmieci i że w ogóle oni powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności. Więc no, demokraci wiedzą, że niestety gdyby dali Sandersowi jakąś ważniejszą funkcję, no to wtedy pewnie straciliby sporo, sporo swoich sponsorów, no i po prostu tego nie robią. Myślę, że to jest jedna z największych tragedii w amerykańskiej polityce.